Listwy przypodłogowe to podstawowy element wykończeniowy większości wnętrz. Warto wiedzieć, w jaki sposób wykonać montaż, aby perfekcyjny efekt końcowy utrzymywał się przez wiele lat. Przygotowując listwę do montażu w narożniku wewnętrznym, docinamy ją pod kątem 45 stopni. Dla uzyskania maksymalnej precyzji zaleca się użycie skrzynki uciosowej Mardom Decor lub piły ukosowej. W przypadku montażu listwy do oświetlenia LED konieczne jest wywiercenie otworu z brzegu listwy, przez który przeciągnięty zostanie przewód elektryczny doprowadzający prąd do taśmy LEDowej. Dla uzyskania długotrwałego efektu rekomendujemy zastosowanie kleju montażowego Mardom Decor Fix Pro. Klej nakładamy na całą powierzchnię listwy. Przez wywiercony otwór przeciągamy przewód i przykładamy listwę do ściany, dociskając na całej długości. W miejscu łączenia listew nakładamy rekomendowany klej Mardom Decor Fix Pro. Nakładamy klej na całą powierzchnię drugiego odcinka listwy i analogicznie do pierwszej listwy przykładamy go do ściany i dociskamy. Przy użyciu szpachelki usuwamy nadmiar kleju, który zebrał się na łączeniach podczas dociskania listew do siebie. Aby połączyć dwie listwy na prostym odcinku ściany, zalecamy docięcie listew pod kątem 45 stopni. W miejscu łączenia listew nakładamy klej Mardom Decor Fix Pro. Dokładamy drugi odcinek do ściany i lekko dociskamy. Analogicznie do narożnika wewnętrznego usuwamy nadmiar kleju na łączeniu przy użyciu szpachelki. Dla uzyskania lepszego efektu rekomendujemy użycie kleju Mardom Decor Fix Pro jako uzupełnienia szczeliny pomiędzy listwą a ścianą. Używając szpachelki i wilgotnej gąbki usuwamy nadmiar kleju.